Dzień dobry Państwu. Witam Państwa na koncercie laureatów podczas 34. Międzynarodowego Festiwalu Piosenkarzy imienia Henryka Morysa i Andrzeja Litwina. <laughs> Widzę, że nastroje, proszę Państwa, dopisują, bo tam za kulisami jest bardzo dobra atmosfera i bardzo dobra energia. Natomiast zanim po prostu powiem Państwu dzień dobry, to pragnę zaprosić dyrektora Wojewódzkiego Domu Kultury, pana Adriana Ścipiura, i proszę o oficjalne otwarcie koncertu. Wielkie brawa, proszę Państwa.
Dzień dobry Państwu, jest mi bardzo niezmiernie miło przywitać Państwa na dzisiejszym wydarzeniu. Chciałem Państwu i laureatom tutaj bardzo kibicować, bo słychać to, co słyszałem od jurorów, jest bardzo wysoki poziom dzisiejszego wydarzenia i tym bardziej życzę Państwu powodzenia. Trzymam kciuki za najlepszych. Wszystkiego dobrego.
Ja jeszcze tylko krótko przypomnę, że Rada Artystyczna w dniu wczorajszym nie miała łatwego zadania, ponieważ jednogłośnie stwierdzono, że poziom festiwalu był wysoki i było bardzo trudno jednoznacznie stwierdzić, kto śpiewa lepiej, kto śpiewa gorzej. Po prostu jury miało bardzo trudne zadanie do wykonania w dniu wczorajszym. Ja może króciutko przypomnę, kto w Radzie Artystycznej wczoraj zasiadał. W Radzie Artystycznej zasiadała pani Lila Kowalska-Ziębińska, wokalistka, trener wokalny. Tomasz Kordeusz, kierownik działu kultury w Wojewódzkim Domu Kultury w Kielcach. Tomasz Bracichowicz, muzyk, kierownik działu promocji w Wojewódzkim Domu Kultury w Kielcach. Doktor Marek Kawiorski, wykładowca na Instytucie Edukacji Muzycznej w Kielcach. Oraz Karol Ślusarski, muzyk, instrumentalista, kompozytor. Wielkie brawa, proszę Państwa. No to co, myślę, że już warto przejść do tej części, na którą wszyscy czekamy, czyli do występów artystycznych. W takim razie zapraszam na scenę pierwszego wykonawcę dzisiejszego koncertu.
Taniec w deszczu, świat pod stopami, miasto prawie zasypia, a my wciąż zwariowani już o Dla pani czas tak szybko umyka, a wkoło mijamy ludzi smutnych i często zabieganych. Lecz dla nich także w tak uroczy dzień tęcza pojawi się. Takich chmur, jak wiesz, różowy deszczyk pada, różowo pada na ciebie. Parasole już wybiegły na ulicę i witają się ze sobą. A kalosze wystrojone na różowo gonią za najnowszą modą.
Najlepiej nastaw jej stary samowar, pod samowarem z nią razem siądź. Samowar już gra, napis na brzuszku ma. Tua, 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 tua. A herbatka zeń sercu dodaje drżeń i tułap, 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 tułap.
Mama, Zuzi fryzjerka, włosy strzyże i czesze. Moja pływać uwielbia, czasem pisze wiersze. Kocham mamę, kocham mamę, za miłość, za przyjaźń, za bajk czytanie. Kocham mamę, kocham mamę, za wspólne spacery, za troskę, za śmiech. I za to, że po prostu jest.
Well, I wanna make love to you tonight. I can't wait till the morning has come. You know I know that the time is just right, and straight into my arms you will run. And when you come, my heart will be waiting to make sure that you're never alone. There and then all my dreams will come true, dear. There and then I will make you my own.
Tell him that the sun and moon rise in his eyes. Reach out to him and whisper, tender words so soft and sweet. Hold him close to feel his heartbeat. Love will be the gift you give yourself. I nie powiem, nieobecni, nieobecni. Jesteśmy siebie blisko. Tak trudno, tak trudno powiedzieć.
Sobie wszystko.
Chcę być obok, by śmiać się i płakać, bo choć to tak banalnie brzmi, liczy się tylko to. Chodź, rozejrzyjmy się razem po niebie. Teraz proszę przy mnie siądź.
I dopiero gdy zawoła Bóg, to pożegnam wszystkie te rzeczy i znów pójdę boso, pójdę boso, pójdę boso, pójdę boso. I dopiero gdy zawoła Bóg, to pożegnam wszystkie te rzeczy i znów pójdę boso, pójdę boso. Dokąd wieje wiatr, gdzie mu spieszno tak? Za horyzont, za horyzont. Pobiegnijmy tam, nim dzień spadnie za horyzont, za horyzont. Pytań sto ze mną zadaj, bo ten świat jest pełen zagadek. Daj się ponieść snom, niech zabierze prąd za horyzont, za horyzont. Kochany, kochany, lecą z drzewa jak dawniej kasztany, wprost pod stopy par roześmiany, jak rudy lecą grad. On tak ładnie kradnie, co się da. Te brylanty, fanty, futra dwa. Gdy ktoś coś przeciwko niemu ma, to nie ja, to nie ja. On tak ładnie kradnie, że miło przy nim i na dnie. Moje serce także w końcu skradł, no i wpadł, no i wpadł.
Znam zielonej łąki śpiew, znam szlaki białych mew, księżyców sto na wielkim niebie. Ja znam upalny Nocy gwar, sekrety młodych par i tylko wciąż ja nie mam ciebie.
Tak mało ciebie mam, kilka mądrych zdań, o, to wszystko. To wszystko.
A lato jak bywa w Warszawie, młodym służyło łaskawie. On ją zabierał nieraz na łódki, a ona jego leczyła smutki. Posłuchaj pan, panie, wędrowny, nastał ten dzień niewymowny. Odszedł bez słowa, kochanek podły, na nic się zdały płacz jej i modły.
Mam być pluralistą, by mieć duszę czystą. Czy wolałbyś kogoś, kto umie żyć? Czy mam pić i palić, czy się cicho żalić? Jak samotny but, starty ciut, smutny ciut. Gdzie ta muzyczka i gdzie ten bal? Co nas powiedzie w dal? W bajce czy w burzy, kto nam powróży, powróży nam? Gdzie
Jak człowieka męczy i dręczy wciąż taki fakt, że coś obok stęka i kwęka wciąż, to nie żart. Takt w takt, może to w rosole mole mu nie w smak. Tak, tak, wolałby nocne ćmy lub świerszcza farsz.
Teraz w modzie nie norwidy, filozofia okrywidy, więc czyń ten głos, ten głos, ten głos, ten głos. Było ciemno, sama nie wiem jak do domu wprost doszłam mi do siebie. Było ciemno, a ja czułam się jak w niebie, a dlaczego nie wiem, nie wiem. Z pochyloną głową wstałam, wierzcie mi, ja nie zwariowałam, lecz jak dziecko powtarzałam na głos, na głos, na głos. Módlcie się, póki czas, póki czas, póki czas, módlcie się, póki czas, póki czas, módlcie się, módlcie się, póki czas.
Aż nagle zobaczę, że gdzieś tam przystojny młodzieniec stoi sam. Po kilku czekoladkach minie wstyd. Rozmowa potem aż do rana, jak szalony pomknie czas. Poznam coś takiego pierwszy raz. Pierwszy raz, jak sięga pamięć. Będzie magia, będzie śmiech.